Laudetur. My ludzie, to też często rodzice w stosunku do dzieci, absolutnie przeceniamy swoją sprawczość i wpływ tej sprawczości na kształtowanie naszego życia. Ja tu przypomnę, że znacznie prostsze układy na ludzki mózg, umysł jest chyba najbardziej skomplikowanym, znanym nam we wszechświecie. Znacznie prostsze układy podlegają efektowi tak zwanego motyla Lorentza. A co dopiero mówić o nas? Choć nie o tym tu mowa. Zakładamy, że przez pewne określone działania, które realizują nasze predyspozycje, dojdziemy do czegoś, zrealizujemy pewne plany. Tymczasem, kiedy patrzę na swoje życie, ale i na życie większości znanych mi ludzi, okazuje się, że predyspozycje grały wielką rolę. To prawda, bez nich niczego by nie było. Arystoteles czy Tomasz z Akwinu mówią o materii, czyli potencjalności, ale one muszą zostać zaktualizowane. A co ostatecznie te predyspozycje aktualizowało? Najczystsze przypadki. To, że ktoś dojechał, wszedł w dane drzwi, ale też to, że ktoś się spóźnił, nie dotarł, zobaczył kogoś innego. Od tego potem wszystko zależało i tak. Spójrzmy, gdyby pewna studentka nie weszła na moje zajęcia, bo akurat takiej pasowało, nie byłoby na świecie moich dzieci, nie byłoby mojego małżeństwa. Przecież to był absolutny motyl Lorentza. Gdyby kilka lat temu, gdybym nie dotarł, a byłem już wściekły na Michała na spotkanie w Cafe Peron, nie byłoby tego TikToka, 30 tysięcy followersów, znajomości pięknej Justynki, fanki, która tam obok stoi i patrzy na nasze nagrania. Tylu rzeczy by nie było. I oczywiście powiecie tak, no dobrze, ale musiał pan przecież, nie wiem, mieć pewne umiejętności, żeby zatrudnili pana na tym uniwersytecie, żeby ta studentka zwróciła na pana uwagę, żeby Justynka zwróciła uwagę, żeby wreszcie na tym TikToku wyrobić te 30 tysięcy followersów. Tak, to wszystko prawda, to wszystko prawda. Musiałem mieć, to jest oczywiste. Ale gdybym wtedy, kilka lat temu, wściekł się jednak na Michała, że się spóźnia, nie wpadł do Cafe Peron, wszystko byłoby tak niesamowicie inaczej. Ostatecznie wygrywa motyl Lorentza. Drgnienie jego skrzydełek zmienia wszystko, pewne możliwości otwiera i aktualizuje, inne zamyka ostatecznie. A zatem życie jako... Przypomnijmy taki pożegnalny teraz wywiad Macieja Englerta. Sen wariata śniony nieprzytomnie, teatr półcieniów. Godzinny, dwugodzinny, bo w istocie bardzo krótki monolog idioty, pawiącego się, pyszniącego się, głośnego, hałaśliwego, a jednak pozbawiony sensu, pozbawiony jakiegokolwiek znaczenia. Sen wariata śniony nieprzytomnie. I my jako ludzie wobec tego, kim jesteśmy tak naprawdę, jeśli chcemy chociaż tę naszą godność obronić w świecie, który wydaje się być chaosem rządzonym przypadkami i taką mglistą zmiennością, mglistą płynnością, Bo tak, tu się akurat zgadzam z Michałem. To być może godność bronimy tym, że przynajmniej próbujemy. Przypomnijcie sobie zakończenie lotu nad kukułczym gniazdem. Siostra Ratched wygrywa, chłopak popełnia samobójstwo, wszyscy zostają waleni po izolatkach. Wódz, który próbował wyrwać ten niesamowicie ciężki z podłogi, stwierdza jedno na koniec. Ale przynajmniej próbowałem. Być może cała nasza godność, godność tańczących Syzyfów, godność Syzyfów, którzy próbują być szczęśliwi, na tym właśnie polega. Przynajmniej próbujemy robić coś więcej i być czymś więcej niż tylko migotliwą zmianą i przepływaniem przypadków, wypadków, różnego rodzaju zdarzeń bez sensu, celu, uzasadnienia, jak w śnie idioty, jak w śnie wariata śnionym nieprzytomnie. Ramen z Morskiego Oka, gdzie moje życie toczy się od urodzenia tu na Dolnym Mokotowie do licznych sentymentalnych wspomnień dzisiaj. Ramen.